Witam wszystkich serdecznie na kanale Auto Import Nieporęt. Przed nami prezentacja Saaba dziewięć pięć N G. Tak dokładnie się prezentuje Saab dziewięć pięć N G, czyli New Generation, ostatni model Saaba, który był produkowany seryjnie. Jest to największy model, moim zdaniem bardzo ładny samochód, który świetnie się starzeje. Niestety już marka Saab, wiecie, nie istnieje. To jest ostatni model tego auta, ostatni, że tak powiem, samochód, który był dostępny w seryjnej produkcji i w sprzedaży. Tutaj mamy do czynienia z autem z dwa tysiące dziesiątego roku. Samochód, od razu mówię, jest sprowadzony na indywidualne zamówienie. W mojej historii taki samochód już się raz przewinął. Miałem w wersji Linear. Generalnie, jeżeli chodzi o dziewięć piątki tego ostatniego wypustu, mieliście trzy dostępne wersje. Linear podstawową, potem była pośrednia Vector, tak jak tutaj. Tutaj mamy właśnie wersję Vector i jeszcze była wersja topowa, czyli Aero. Mamy tutaj do czynienia z autem z dosyć niskim przebiegiem, bo auto ma przejechane dokładnie, dokładnie sto dwadzieścia tysięcy kilometrów mamy na liczniku. dwa tysiące dziesiąty rok. Dosyć dobra historia, bo auto zakupione, znaczy użytkowane od nowości, może nie zakupione od drugiego właściciela, bo zakupione było z, od pośrednika. Od nowości użytkowane przez dwóch właścicieli prywatnych. Silnik dwulitrowy, uturbiony, benzynowy, nie biopower. Tutaj jest zwykła benzyna, silnik nie jest przystosowany do etanolu. No i skrzynia sześciobiegowa, automatyczna, klasyczna, hydrauliczna. Samochód w ciekawym kolorze, mówię, w wersji Vector, czyli to jest ta wersja pośrednia. Jeżeli chodzi o wyposażenie, też bardzo ciekawie skonfigurowane. Z najfajniejszych rzeczy, jakie ma ten samochód w wyposażeniu, ja uważam osobiście, to jest head-up display, co w dwa tysiące dziesiątym roku i ogólnie w tym modelu było taką nowinką technologiczną. I ten head-up display jest taki charakterystyczny, bo jest w kolorze zielonym i powiem Wam szczerze, że naprawdę charakterystycznym dla Saaba, tak? Bo kolor zielony podświetleń to jest generalnie właśnie charakterystyka Saaba i ten wyświetlacz naprawdę działa bardzo, bardzo dobrze. Auto sprowadzone, już mówiłem, na indywidualne zamówienie mojego klienta, który jest miłośnikiem Saaba i też ma obecnie dziewięć piątkę, tylko poprzedniej generacji. Generalnie ma kilka Saabów, ma nawet, słuchajcie, dziewięć trójkę, która była wypuszczona w dwa tysiące czternastym roku i to była taka wersja wypuszczona tylko i wyłącznie na rynek szwedzki. Bardzo ciężko dostępny samochód. dziewięć trójkę ma w, w takich, wiecie, kwestiach kolekcjonerskich, a ten samochód będzie użytkował na co dzień. Przyznacie chyba, że naprawdę linia nadwozia tego samochodu może się podobać. Generalnie jest nazywany wielorybem ten samochód. Może dla niektórych może to przypominać faktycznie wieloryba. Mi się bardzo podoba linia dachu. Zobaczcie, że ta szyba, e, szyba czołowa jest delikatnie taka, bym powiedział, że na sztorc postawiona i linia dachu delikatnie opada nam do tyłu. Powoduje to, że ten samochód naprawdę ma taką wyjątkową, tak, linię nadwozia. No i nie da się tego auta pomylić z żadnym innym. Krąży taka, wiecie, opinia, że jest to droższa Insignia. Ja się kompletnie z tą opinią nie zgadzam, bo oprócz tego, że auto ma po prostu płytę podłogową wspólną z Oplem Insignią, mało ludzi wie, że ta płyta podłogowa jest wydłużona w stosunku do Insignii, no to ten samochód z Oplem Insignią, no oprócz też silnika, który był montowany właśnie też w Oplach, no to nic więcej wspólnego praktycznie nie ma. Samochód dużo większy w środku, dużo lepiej wykonany w środku. Pamiętajmy, że Saab, wypuszczając ten model, chciał konkurować z Audi A sześć i z B M W serii pięć, czyli z markami premium, no i też z Volvo S osiemdziesiąt, które na przykład stoi u nas sobie tutaj na placu. No i na tamten czas, bo auto zadebiutowało w dwa tysiące dziewiątym roku we Frankfurcie, a generalnie weszło do seryjnej produkcji w dwa tysiące dziesiątym roku, naprawdę robiło furorę i uważam, że super się ten model starzeje. Nie jest to auto dla każdego, bo jest ten samochód pod wieloma względami specyficzny, na przykład pod kątem dostępności części blacharskich, ale o tym może później, tak? Jest to dla, samochód dla miłośników na pewno Saaba, jest to samochód wyjątkowy. Dla mnie osobiście też jest to w jakimś stopniu auto wyjątkowe. W mojej historii był jeden taki samochód właśnie w wersji Linear, ale nie wspominam go dobrze ze względu na to, że bardzo ciężko było go sprzedać na polskim rynku. Nomen omen był z tym samym silnikiem co tutaj, czyli dwa litry turbo, tylko w wersji BioPower. Było ciężko go sprzedać, no bo ten silnik nie do końca nadaje się do instalacji gazowej, macie bezpośredni wtrysk paliwa. Jeżeli chodzi o instalację gazową, jakby ktoś chciał montować do tego auta, no to musiałby wybrać sobie wersję jeden sześć turbo w sto osiemdziesiąt koni, która i tak, i tak ten cały model występuje bardzo rzadko, tym bardziej właśnie z tamtym silnikiem jeden sześć. Musiałem przerwać, bo miałem klienta. Jeżeli ktoś by chciał montować instalację gazową w tego typu samochodzie, no to zdecydowanie lepszym wyborem będzie jeden sześć turbo sto osiemdziesięciokonny, ale nie ukrywajmy, jest troszeczkę za słaby. Ten samochód waży prawie dwie tony, między tysiąc osiemset a tysiąc dziewięćset kilo, także no tej mocy też tutaj powinno być. Taki najmocniejszy silnik, jaki tutaj występuje, to jest dwa osiem V sześć, no ale jest dużo droższy generalnie w serwisowaniu, no i też w utrzymaniu, bo jest mocno paliwożerny. Za co ja lubię generalnie ten model Saaba, czym mnie ten samochód urzeka? No przede wszystkim wyglądem. Moim zdaniem ten samochód jest po prostu ładny. Nawet bym nazwał, że jest piękny dla mnie. Linia nadwozia jest naprawdę fajna, samochód się wyróżnia, jest dobrze wykonanym samochodem. Bardzo żałuję, że generalnie marka Saab już nie istnieje. To była ostatnia deska ratunku, słuchajcie, dwa tysiące dziesiąty rok i wprowadzenie tego modelu. To była ostatnia deska ratunku dla marki Saab i niestety Wraz z tym modelem ta marka umarła, dosłownie utonęła. Problemem było to, że najpierw pojawił się model sedan, w nadwoziu sedan. Wypuszczono jeszcze wersję kombi, Sport, Sport Kombi to się tak naprawdę chyba nazywało w Saabie. No i powiem Wam szczerze, jeżeli chodzi o kombiacza dziewięć pięć N G, no to jest to najpiękniejsze kombi moim zdaniem, które kiedykolwiek powstało w tej klasie samochodów. Niestety nigdy nie weszło do seryjnej produkcji. Wyprodukowano trzydzieści trzy egzemplarze, ale one były prototypami, słuchajcie, i dopiero w Niemczech udało się te trzydzieści trzy egzemplarze prywatnym osobom, które te auta kupiły, zamówiły, zarejestrować. Nie uzyskały tak jakby fabrycznej homologacji te auta, dlatego nie można powiedzieć, że kombi, nadwozie, w nadwoziu kombi dziewięć pięć była produkowana seryjnie, bo nie była. Wystąpiła w trzydziestu trzech egzemplarzach i została po prostu zarejestrowana prywatnie przez osoby, przez miłośników właśnie tej marki. A gdyby od początku, czyli od dwa tysiące dziesiątego roku ten model się pojawił, czyli wersja kombi, no to zdecydowanie większe byłoby zainteresowanie tym samochodem, szczególnie na przykład w Skandynawii, gdzie Szwedzi po prostu by się o te samochody zabijali. Dlaczego Saab splajtował? No dlatego, że właśnie nie... Słuchajcie, cały czas ktoś do mnie dzwoni, także to, ta nagrywka dzisiaj będzie po prostu masakryczna. Dlatego splajtował Saab, dlatego że nie poszedł tym, co każdy mu mówił. Czyli jak wchodził w kooperację, tak jak tutaj wszedł z General Motors w kooperację, a później z jakąś holenderską firmą, to nie trzymał się wytycznych księgowych, czyli miał zrobić auto tak jakby Opla Insignia ze znaczkiem Saaba, a zrobił zupełnie inny samochód i to widać na tym przykładzie. Ten samochód jest pod każdym względem inny, oprócz płyty podłogowej, która i tak, i tak do tego modelu została, i tak jak już mówiłem wcześniej, wydłużona. Słuchajcie, zróbmy sobie pomiar lakieru tego auta. Zobaczymy, jak generalnie się, po, jak się tutaj prezentuje powłoka lakiernicza. Auto oglądaliśmy dla klienta w Szwecji. Newralgicznym punktem tego modelu zdecydowanie są tylne nadkola. W tym aucie, zobaczcie, wszystko wygląda ładnie, aczkolwiek gdzieniegdzie już tutaj coś się zaczyna powoli dziać. Tutaj to mamy taką specjalną powłokę antykorozyjną, taką mastykę. Także tylne nadkola zawsze w tym modelu musicie sprawdzać. Ogólnie samochód, jeżeli chodzi o zakup, jest ciężko dostępny. Nie da się tak naprawdę tego auta kupić. Tutaj widzicie, przystawiłem. Tutaj mamy niby podwójny lakier, a na dole, zobaczcie, mamy oryginalny lakier. Także nie wiem, może tak z fabryki generalnie te drzwi wyszły. Albo mój miernik coś się generalnie myli, bo czasami ma tendencję do tego, że się myli. Bardzo ciężko te auta kupić. W Szwecji już mają dosyć wysokie ceny samochody w bardzo ładnym stanie i w benzynowych silnikach. Wychodziły też tutaj silniki diesla. Generalnie jakie były silniki benzynowe? Trzy. jeden sześć turbo, dwa litry turbo, taki jak mamy tutaj. Maska, zobaczcie, lakierowana, ale nie ma żadnych odprysków. Jest w doskonałym stanie, więc prawdopodobnie dlatego była lakierowana. Czyli było jeden sześć turbo, dwa litry turbo, dwieście dwadzieścia koni, jeden sześć miał sto osiemdziesiąt koni i dwa osiem, już nie pamiętam ile miał koni. Musicie sobie gdzieś tam wygooglować. A jeżeli chodzi o diesla, były dwie jednostki dwulitrowe, słabsza i mocniejsza.
Tutaj mamy podwójny lakier, zobaczcie, tutaj mamy oryginalny lakier. Dziwne wskazanie, tak jakby musiał być cieniowany, ale nie widać tutaj nigdzie odcięcia. Ale faktycznie gdzieś ten miernik czasami, zobaczcie, w tym miejscu pokazuje drugi lakier. No, to nie ma znaczenia generalnie, bo samochód i tak został zaakceptowany. Pomiar też był robiony, ja robię tak w sumie z ciekawości, żeby Wam pokazać. Ciekawym rozwiązaniem też stylistycznym jest ten L E D, który tutaj idzie przez całą klapę bagażnika i o dziwo w tym egzemplarzu ten L E D działa. Zawsze trzeba to też sprawdzać, bo ten L E D jest, no, czy ogólnie części blacharskie do tego auta są praktycznie niedostępne. To jest największy minus tego modelu auta. Jeżeli ktoś takie auto chce mieć, to musi się z tym liczyć, że jeżeli by takie auto uszkodził, no to naprawa tego samochodu na pewno pochłonie dużo więcej czasu niż zwykłego. Dobra, przechodzimy, słuchajcie, do wnętrza, bo się rozgadałem, a ten samochód po prostu, wiecie, to nie jest jedyne dziewięć pięć N G, które teraz aktualnie u nas jest. Mamy jeszcze wersję topową Aero z napędem cztery na cztery. Tutaj mamy napęd na przód. Pokazuję Wam ten samochód, bo chcę mieć te auta u siebie na prezentacjach na YouTubie, ze względu na to, że to są dla mnie auta wyjątkowe i chcę, żeby na moim kanale po prostu były, bo one się, no, dla mnie łączą idealnie właśnie ze Skandynawią, ze Szwecją, czyli z rynkiem, w którym się specjalizuję. Przechodzimy do wnętrza. Zaczynamy od klapy, znaczy od bagażnika. Unosimy klapę bagażnika. Jak jest tutaj wykonany samochód, to też Wam wszystko pokażę. Bardzo duży bagażnik generalnie, zaraz sprawdzę, ile ma litrów. Słuchajcie, jak na sedana bardzo dużo, pięćset piętnaście litrów, czyli niektóre kombiaki mają mniej. Na przykład Honda Accord, którą nagrywałem wczoraj, miała czterysta litrów bagażnika w wersji kombi. Drugi zestaw dywaników. Zobaczymy sobie, jak tutaj rozwiązali Szwedzi koło zapasowe. O, pełnowymiarowe koło zapasowe, nie żadna dojazdówka. Nigdy chyba nie montowane. Widzę, że jest jakaś chyba zaślepka na hak holowniczy. Auto jest wyposażone ogólnie w hak holowniczy. Miękkie materiały, dobrze wykonane. Nie widać tutaj, wiecie, no, jakiegoś zużycia. Samochód też ma bardzo niski przebieg, więc to też jest jego ogromna zaleta. No i przechodzimy do wnętrza i zaczynamy od tyłu, bo chcę Wam pokazać, zobaczcie, tu są, generalnie wydają się na dłuższe drzwi z tyłu, tak mi się wydaje, że są. No i z tyłu ten samochód, a miałem przyjemność tym autem, konkretnie tym egzemplarzem się przejechać z tyłu, naprawdę jest mega wygodny. Linia dachu troszeczkę się ścina na, tutaj na, na końcu, bo opada. Jest mało miejsca, jeżeli chodzi o nad głową, ale jest bardzo dużo miejsca, zobaczcie, na nogi. Jeżeli sobie porównacie Insignię, a ja takie porównanie mam, to w Insignii w ogóle nie ma miejsca z tyłu. Jest dosyć małym samochodem Opel Insignia, a tutaj Saab naprawdę robi robotę. Wersja Vector, czyli mamy pełne skóry. Tak jak widzicie, mamy nawiewy na środku wy-, wypuszczone, nie tak jak w Volvo Nie tak jak Volvo yy, po bokach. Sprawdzę, czy mi mikrofon działa na pewno. Już tak raz miałem, słuchajcie, że mi się mikrofon rozładował yy, i nie miałem połowy nagrania. Tak się prezentuje skórzana tapicerka, tak wyglądają boczki. Obszyte, zobaczcie, w skórze. Tutaj jakieś tam plastikowe elementy, ale tutaj boczek naprawdę robi bardzo dobre wrażenie i to wykonanie tego samochodu naprawdę może się podobać. Przechodzimy do przodu. I tutaj naprawdę jak zasiadacie w tym aucie, jest takie wrażenie, przez to, że ta szyba jest dosyć tak pionowo zrobiona, jakbyście siedzieli w takim, mo-, można nazwać, czołgu. Tak wygląda boczek kierowcy. Tutaj przyciski, nic nie zniszczone. Tutaj mamy akurat auto wyposażone w fotel elektryczny z pamięcią. Tak wygląda fotel kierowcy. Bardzo wygodne fotele. Tutaj akurat bez regulacji dolnej części. W tej wersji Aero mamy regulację. Wersja Aero też sprowadzona na zamówienie. Od razu uprzedzam wszystkich pytających. Takie auto mogę sprowadzić Wam na zamówienie, ale to nie są, nazwijmy to, tanie rzeczy. Więc jak ktoś usłyszy cenę za takie auto, no to raczej się wycofa. No i co? I mamy właśnie to, co Wam mówiłem, czyli wyświetlacz head-up display. Odpalimy, pokażę Wam. Mam nadzieję, że będzie widać. Widać, zobaczcie. Wyświetla się logo Saab. Zobaczcie, jaka to jest jakość generalnie. Co mi się jeszcze podoba, poczekajcie. Jeszcze sobie zbliżymy. Co mi się podoba, zobaczcie, mamy obrotomierz, mamy kilometry elektrycznie wyświetlane, więc ten, na tym wyświetlaczu naprawdę mamy sporo informacji. Zobaczcie, że nawet jak włączę kierunek, to na wyświetlaczu nam się to wyświetla. Na tamte czasy uważam, że jest to coś wyjątkowego i to działa naprawdę świetnie. To nie jest, wiecie, miałem ostatnio, nie wiem, Arteona na przykład, gdzie wysuwała się tutaj taka dykta, e, samochód o osiem lat młodszy, czy o siedem lat młodszy i wykonanie dużo gorsze. Co mi się podoba jeszcze w Saabie w wnętrzu, zamknijmy sobie drzwi, będzie jeszcze lepiej słychać. Podobają mi się generalnie zegary. Jest tutaj nawiązanie do właśnie korzeni Saaba, czyli do lotnictwa i tutaj Saab zawsze nawiązywał w swoich modelach właśnie do tego. Zobaczcie, to zielone takie zielone podświetlenie to też jest no, charakterystyczne właśnie dla Saaba. Mamy oczywiście tak zwany night panel, czyli wyłączamy sobie wszystkie zegary. Zobaczcie, przy jednym przyciskiem wyłączyliśmy całe podświetlenie. Został nam delikatnie podświetlony tylko prędkościomierz, żebyśmy wiedzieli, z jaką prędkością jedziemy. I wszystkie, zobaczcie, z wskazówki opadły. Włączymy sobie to wszystko. Charakterystyczne też jest doładowanie turbosprężarki. To też w każdym Saabie generalnie było. No i zaraz przestawimy sobie tutaj zegar. Mam nadzieję, że zrobię to poprawnie. Tutaj sobie przestawiamy i zobaczcie to, jak są obroty Pokazywane. Tutaj, nie, to są kilometry na godzinę, to nie są obroty. Tutaj mamy licznik przebiegu, zasięg, średnie spalanie, też Wam pokażę dziewięć i osiem, także myślę, że zadowalające na tak duży samochód. Odległość, jaka została pokazana, zobaczcie, auto czyta znaki, dwa tysiące dziesiąty rok już miał ten system czytania znaków, a tutaj na tym wyświetlaczu mamy chyba właśnie, e, tak, tutaj będzie nam się też prędkość pokazywała, także kilometry na godzinę w takim jak w myśliwcu generalnie, tak? Dobra, zostawimy sobie na zasięgu. Co tutaj mamy więcej? Mamy skrzynię automatyczną, tutaj mamy delikatnie wytarty guzik od systemu start, znaczy od odpalania auta. Mamy tutaj system bezkluczykowy. Mamy, zobaczcie, asystenta pasa ruchu już w dwa tysiące dziesiątym roku, czujniki parkowania z przodu i z tyłu, automatyczną skrzynię, grzane fotele, klimatronik dwustrefowy. Tak, dwustrefowy. Wiem, że jeszcze wychodziły trzystrefowe, może mamy w tym aero, właśnie opcję trzystrefową. Nagłośnienie mamy tutaj zwykłe, nie jest wyższe, bo jeszcze wychodziło nagłośnienie Harman Kardon. Co mi się jeszcze podoba? Bardzo mi się podoba tutaj ta kratka, zobaczcie, która przechodzi nam przez zegary i dochodzi tutaj, to jest jeden element. Nie wiem, czy to dobrze widać. No i to wygląda naprawdę ładnie. Ogólnie w środku czuję się bardzo dobrze. Czuję się taki obudowany i tak jak mówię, ta pionowa szyba powoduje coś takiego, że naprawdę czuję się jak w takim małym czołgu. Jak się tym autem jeździ? Bardzo komfortowo, dobrze wyciszony samochód i naprawdę resorowanie tego auta dla mnie jest bardzo zadowalające. Ktoś tam, czytałem w różnych testach, że mówią, że jest samochodem dosyć twardym. Będę miał porównanie z opcją, z wersją Aero, bo wersja Aero ma inne zawieszenie, także wtedy będę Wam mógł powiedzieć, czy jest naprawdę twardo. W tym samochodzie, o, to ten sygnał, słuchajcie, dźwiękowy, troszkę przypomina mi auta amerykańskie, informuje o tym, że zostawiliśmy kluczyki w samochodzie wewnątrz, a że samochód jest systemem bezkluczykowym, no to o tym nas informuje. Zobaczcie, jak to auto ładnie wygląda pod maską. Już nie chcę mi mówić o tym, że Saab nie pożałował i dał siłownik, to już wiecie, taka moja standardowa, standardowy tutaj tekścik. Widzę, że jest dosyć świeży akumulator, akumulator A G M, e, także tak to wygląda. Jeżeli chodzi o silnik, no to silnik naprawdę wygląda schludnie i wygląda bardzo ładnie. E, tutaj zobaczcie, taka newralgiczny punkt, nad który ja zwracam uwagę. Tu mamy turbosprężarkę i mamy wszystkie osłony takie termiczne. One nigdzie nie są pourywane, nie są nigdzie jakoś zniszczone. No i pod maską nie widać kompletnie jakichś tam śladów korozji. No tutaj jedna śrubka, jest jakaś korozja, ale ogólnie silnik bardzo czysty, taki zadbany i naprawdę no nie ma się tutaj kompletnie do czego przyczepić. My przy tym aucie nie robiliśmy żadnego serwisu, bo nowy właściciel, który jest miłośnikiem Saaba, ma swoje serwisy, z którymi współpracuje. Ten samochód będzie oddany, słuchajcie, na konserwację podwozia. Będą odnowione felgi. Ten samochód ma jakieś tam wady, tak jak właśnie na przykład ta felga jest ładna, ale na niektórych felgach już schodzi, zobaczcie, lakier bezbarwny, tak jak tutaj. Także ten samochód będzie doprowadzony też do takiego stanu, może można to nazwać topowego, ale ten klient, który ten samochód kupuje, no to ja go, że tak powiem, znam i No i wiem, jakie ma podejście generalnie do aut i ten samochód po prostu będzie jeszcze w dużo lepszym stanie niż do nas przyjechał. Fotel pasażera, zobaczcie, też jest elektrycznie regulowany. To też jest dodatkowa jakaś tam opcja. Bardzo fajny podłokietnik, szeroki, duży, z dużym, zobaczcie, schowkiem. Tam mamy U S B. Mamy, no w ogóle ten podłokietnik, zobaczcie, się reguluje. O, elegancko. Mamy jeszcze jeden schowek tutaj w środku, na telefon też dosyć głęboki. No i tu mamy dwa cup holdery. I tutaj mamy, zobaczcie, odłożenie kluczyka samochodu. Jest zrobiony taki, o, widzicie, na jeden kluczyk oczywiście. Bardzo fajna skrytka. Yy, ogólnie kluczyki też uważam na dwa tysiące dziesiąty rok wyglądają bardzo, bardzo ładnie yy, i mogą się podobać. Przechodzimy do dokumentacji. Pokażę Wam tylko przeglądy techniczne, które potwierdzają nam przebieg. Tutaj ostatni przegląd w marcu był robiony sto dziewiętnaście tysięcy kilometrów. Yy, tutaj z dwa tysiące dwudziestego roku sto jedenaście tysięcy kilometrów. Tu jakaś fakturka. Tutaj mamy, słuchajcie, z dwa tysiące dwudziestego roku sto szesnaście tysięcy kilometrów. Oczywiście to wszystko możecie sprawdzić też na stronie CarInfo, a najlepiej to w ogóle wejść na naszą stronę, tam mamy odnośnik do strony CarInfo. Jest książka serwisowa i tutaj na początku wiem, że nie były wpisywane, pamiętam, wszystkie serwisy do tego auta, a potem już było prowadzone. Zobaczcie, jest jeden serwis odnotowany, potem mamy nic nie wypełnione, ale jest wypełnione w systemie i potem mamy serwisy siedemdziesiąt, sto jedenaście, sto piętnaście, sto dziewiętnaście. Auto robiło bardzo mało kilometrów, stąd też te serwisy są dosyć częste, tak? I tak, i tak tutaj auto idzie na taki gruntowny serwis olejowy, tak jak już mówiłem, także samochód będzie przeserwisowany. No i będzie służył na pewno dużo, dużo lat, oby służył dużo, dużo lat nowemu właścicielowi, no bo trafia w ręce miłośnika, fana Saaba, który ma Saaby i generalnie z tymi Saabami nie chce się rozstawać, dlatego kupił sobie swoje marzenie, spełnił i kupił auto, które, o którym zawsze właśnie marzył. Co jeszcze chciałbym powiedzieć o tym samochodzie? Oprócz tego, co już powiedziałem, a troszeczkę już powiedziałem. Ciekawa jest historia zakupu tego auta. Kupiliśmy to auto, słuchajcie, z komisu, z dużego takiej, dużego komisu, który ma, nie wiem, w ofercie około trzystu samochodów. Samochód dosyć długo się sprzedawał, ale też był w wysokiej cenie i co śmiesznie, pomimo że się długo sprzedawał, na tym samochodzie nie uzyskaliśmy rabatu nawet jednej korony. Samochód był wystawiony sto pięćdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset koron i nawet jednej korony nie uzyskaliśmy rabatu, z uwagi na to, że to są samochody, cytuję, które już ich nie przybędzie, w tak świetnym stanie jest coraz ich mniej, dlatego oni ceny na tym aucie nie będą opuszczać. Może się sprzedawać kolejny rok, ich to generalnie nie interesuje, może u nich samochód stać na salonie. Taka była krótka rozmowa z sprzedawcą, czy tam opiekunem tego auta i jego przełożonym, bo nawet się oparło o przełożonego, żeby coś tam generalnie nam mogli opuścić. Także auto kupione po cenie dokładnie takie, jak było wystawione i to jest częsty generalnie przypadek, no bo oni dają gwarancję. No i teraz przechodzimy do tej kwestii gwarancji, bo E, auto było kupione w miejscowości Örebro, e, i tym autem wracaliśmy na kołach, to jest sto dwadzieścia kilometrów od naszej bazy w Uppsali. I zapalił się, jak dojechaliśmy na bazę, check engine, że mamy komputer diagnostyczny, podłączyliśmy i sprawdziliśmy, że jest błąd właśnie, tak jakby cewki wskazywało, czy świecy, już nie pamiętam teraz dokładnie. Zadzwoniliśmy na drugi dzień do sprzedawcy, powiedzieliśmy, że taka jest sytuacja. Na drugi dzień ogólnie auto odpaliliśmy, ciężko zapaliło, nierówno pracowało, także zadzwoniliśmy, poinformowaliśmy. No i właśnie zadziałała ta gwarancja, czyli poprosiliśmy, żeby po auto przyjechali z uwagi na to, że właśnie nierówno pracowało, nie chcieliśmy tym autem jechać na kołach. Przyjechali, zabrali, po tygodniu zadzwonili, czy po dwóch tygodniach trwała naprawa, no bo to też wiecie, są terminy w warsztatach i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, okazało się, że opiekun zatankował do tego auta etanol. Myślał, że samochód jest wyposażony w silnik biopower tak zwany, czyli właśnie przystosowany do jazdy na etanolu. I przez to rozjechała się mapa silnika, sterownik silnika się rozjechał. Trzeba było to wszystko zaprogramować i samochód teraz został oddany jako w pełni sprawny, nas to nic nie kosztowało i właśnie dlatego zadziałała gwarancja. Dlatego też nie opuszczają ceny. Ja to rozumiem, że nie opuszczają ceny, ale mają właśnie to ryzyko takie, że muszą za to odpowiadać, co sprzedają i tak to też powinno być w Polsce. Słuchajcie, często sprzeczamy się z klientami, wiecie, o tysiąc, tysiąc pięćset złotych, a później klient dzwoni po pół roku, że coś tam mu siadło, a ja mówię, no słuchaj, uzyskałeś ode mnie rabat, ja już więcej na tym aucie nie mam tak naprawdę możliwości rabatowania, tak? Więc niestety nie wspomogę. Myślę, że gdyby nie było negocjacji ceny, czyli by auto sprzedane było za tyle, za ile jest wystawione, podejrzewam, że zachowałbym się podobnie jak tutaj w tym przypadku. Oczywiście ja się i tak inaczej zachowuję niż tutaj powiedziałem, no ale generalnie też, wiecie, y, są jakieś tam granice, y, no nie wiem jak to nazwać, normalności, tak to nazwijmy, tak? Czyli podchodzenia do właśnie sprzedaży auta. Także taka historia z tym autem związana. Dzięki temu, że mamy firmę w Szwecji, nie było najmniejszego problemu. Gdyby auto było sprzedane od razu na eksport, no to musielibyśmy to naprawiać w Polsce. No generalnie gdybyśmy go odebrali na przykład lawetą, przyjechałby do Polski, by się to stało, no to wiadomo, że nikt by tego auta nie odsyłał do Szwecji na naprawę, a taka jest procedura, że wiecie, no nie pokryją wam naprawy tutaj w Polsce, tylko oni mogą to naprawić, ale we własnym warsztacie. Ja też z takiego założenia wychodzę. Jeżeli coś się w moich autach dzieje, to musicie mi auto przyprowadzić, ja mogę to naprawić, ale na pewno nie będę partycypował w jakichś tam kosztach. E, więc też troszeczkę szczęścia mieliśmy, że tym autem wracaliśmy na kołach. No i była to też niezwykła przyjemność tym autem właśnie wróceniem na kołach, bo samochód wróceniem na kołach, jeżeli chodzi o ten przejazd stu dwudziestu kilometrów, bo potem auto wracało na lawecie. Naprawdę tym autem się płynie, a nie jedzie. Robi ogromne wrażenie, sprawia wrażenie bardzo porządnego samochodu i takim samochodem jest. No mamy porównanie, słuchajcie, tam mamy Volvo S osiemdziesiąt, które było dostępne od dwa tysiące szóstego.
do dwa tysiące szesnastego roku w niezmienionej praktycznie, jeżeli chodzi o nadwozie, wersji. Mam jedną S osiemdziesiąt z czternastego roku, którą mógłbym sobie zestawić, no ale auto to jutro wydaje, także tego Saaba już ze mną nie będzie, ale może zestawię tego, tą wersję Aero i sobie wtedy porównamy. No bo pod wieloma względami tutaj Saab wygrywa z Volvo i na pewno ma, był bardziej nowoczesnym samochodem i miał nowocześniejsze, wiecie, rozwiązania technologiczne na dwa tysiące dziesiąty rok. Szkoda, że Saaba już nie ma. Pojedźmy sobie jeszcze na stację, zobaczycie sobie Volvo, znaczy tego, <laughs> przepraszam, Saaba od spodu. Zobaczycie, jak był zabezpieczony antykorozyjnie. Tutaj oprócz wydechu to chyba tak naprawdę żadnych jakichś tam większych śladów korozyjnych na tym aucie nie ma. I tak ten samochód będzie zabezpieczany, dokładnie idzie e, trzy dni po odebraniu, e, z właścicielem jedzie na zabezpieczenie właśnie podwozia. Także jedziemy na stację diagnostyczną i oglądamy Saaba dziewięć pięć N G, czyli New Generation od spodu. Szkoda, że takie auta już nie będą dostępne w salonach. Jedziemy na S K P. Zobaczymy dziewięć pięć od spodu. Osłony. Środkowej osłony widzę, że nie ma, albo była, jej nie ma, albo fabrycznie jej nie ma. Tak wygląda podłoga, zabezpieczenie tutaj jest mokre, bo auto było myte świeżo, ale podłoga, zobaczcie, naprawdę tutaj progi bardzo ładnie wyglądają, ładnie zabezpieczone. E, najgorzej wyglądają tylne wahacze oryginalne. Zobaczcie, są skorodowane, no i wydech. Wydech jest mocno skorodowany. Teraz będzie dobrze widać, patrzcie. O. Ale podłoga wzór. Tutaj też z tej strony. Tutaj mamy jakąś korozję niewielką. Zabrudzony. I tak się prezentuje podwozie konkretnie tego auta. Lecimy na podsumowanie na plac. Czas na podsumowanie prezentacji wyjątkowego samochodu, jakim jest bez wątpienia Saab dziewięć pięć N G. I tutaj mówię to z pełną odpowiedzialnością. Dla mnie jest to auto wyjątkowe jako fana Skandynawii, ogólnie szwedzkiej motoryzacji. Słuchajcie, to ten samochód robi na mnie ogromne wrażenie i myślę, że na wielu z moich widzów też takie auto robi wrażenie. Auto sprowadzone na indywidualne zamówienie. Co to znaczy? Zostało kupione pod klienta, e, znalezione przeze mnie, czy bodajże ten samochód był znaleziony albo przez klienta, już nie pamiętam. E, przez nas sprawdzone w Szwecji, zrobione oględziny, przejechane się, tak jak już mówiłem, akcja była z e, naprawą gwarancyjną tego samochodu. E, no i samochód szczęśliwie do nas dotarł w bardzo fajnym kolorze. Szkoda, że nie ma słońca, bo w słońcu ten kolor jest zupełnie inny. Cena takiego samochodu, bo zawsze pytacie o ceny w komentarzach, tak jak już mówiłem, wystawiony sto pięćdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset w koronach. Bardzo duża cena, ja się z tym zgadzam, ale z tak niskim przebiegiem sto dwadzieścia tysięcy w takim stanie, No te ceny tych samochodów będą coraz wyższe. Pamiętam, że tego Lineara, którego miałem, kupowałem za sto tysięcy koron, a tutaj zobaczcie, sześćdziesiąt tysięcy koron, generalnie droższy samochód. Także yy, co? Mam nadzieję, że będzie jeszcze jedna prezentacja takiego auta, tylko w wersji topowej Aero z napędem cztery na cztery. Ten samochód jest aktualnie u lakiernika, będziecie widzieli to na relacjach. Jak jesteście zainteresowani sprowadzeniem takiego samochodu za moim pośrednictwem, to zapraszam na naszą stronę w w w kropka autoimportnieporet kropka p l. Tam są wszelkie szczegóły, jeżeli chodzi o import tego auta, gdzie szukać samochodu, gdzie sprawdzać. Macie link, gdzie możecie po numerach rejestracyjnych sobie na naszej stronie auto sprawdzić jego historię. Zresztą niedługo pewnie pojawi się filmik u mnie na kanale, jak się po naszej stronie poruszać. Dzięki wielkie za oglądanie, że byliście do końca. Trzymajcie się, na razie, pozdro.